Widzowie, dzisiaj zagramy w Standoff dwa, sezon trzeci. Jak widzicie, mamy już dwa skiny, bo, gra, bo grałem bez was i nie przyszło mi na myśl, żeby nagrać serii z tego. Ale dzisiaj zagramy sobie jeden deathmatch i zostawcie siedem lajków, może, a pojawi się drugi film. Deathmatch drużynowy. No, lubię tą mapę w sumie. Wygrywa drużyna, która zabiła największą liczbę liczbę przeciwników. Terroryści. Egzorcysta za niecałe trzysta. E, fajne. No nie. Zobaczcie, jak będę słabo grał, no ale nie gram w to dużo. Wow, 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 wow. What? Sorki, że się wydarłem, no. Zdziwienie mnie naszło. Double kill, yeah! Three kill. No i dead. <sighs> Ooh, I feel good. Boże, nie trafiam. pięćdziesiąt H P. Jezu, zestresowany jestem i spamię jak nie wiem co. Wybaczcie, że spamię, no ale... Przeładowuję. Co? Ha. Zemsta. Chyba. W sumie nie zemsta. Dobra, mapa nie jest mi potrzebna, więc... Ja z mapy nie korzystam.
A. Patrzyłem się chwilę tylko w kamerkę i nagle tam typo się zjawił, no i było. Komary latają. O. Hmm, więcej razy ich zabiliśmy niż oni nas. Boże, jak spamią. No ja też spamię, no ale nie tak jak oni. Bo oni to w ogóle już spamią. Przynajmniej ja zabiłem. Jak to możliwe? What are you doing? O, zabiłem go. Ach. Miał tą dobrą broń. Kurde, komary latają tutaj u mnie. Co jest? O, hedzik. Uff. Uff. Uh. Hedziks. Nie, nie, he, nie, ale heady strzeliłem też. No tutaj czysty hedzik. Boże.
O nie, tak, wygrywamy! Jest, jest. Jest, wygraliśmy. Oczywiście ja czwarte miejsce, bo gram, nie wiem. Ale dużo zabójstw zrobiłem. Nawet. Jeszcze jednego zagramy, ale naprawdę przyjmijcie, że zostawicie te siedem przynajmniej lajków. Ja ani jednego końca nie dostałem, jak zwykle. Jeet bonus? Nie. Nie chcę bonusu. Chłopie. Zemsta. To była słodka zemsta. Po prostu słodka. Okej. To była tylko rozgrzewka. Ha. Nawet mnie nie trafił. Ło. Double kill. Widzowie, napiszcie w komentarzu, czy dobrze gram w tą grę. Ja tak powiem, że słabo, ale w wyższym takim ze słabych. Jestem wyższy, we wyższych słabych, tak bym powiedział.
O! Double kill zrobiłem przynajmniej. O Boże. No. Ja nie mogę. Chyba snajperkę wezmę. No, A W P się za... O! Ja, ale mnie wypatrzył. W sumie łatwo byłoby mnie wypatrzeć. Aj. Ale w brzuch mu walnąłem. O! Jest. Ach, myślałem, że double killa zrobię. A w łupku myślałem, że zrobię double killa. O, ale się zaczaił, nie? Tylu ludzi widziałem, co mieli cheaty, no bo typ przez dwie ściany raz mnie widział. No, to chore jest, że przez dwie ściany. Jak dla mnie przynajmniej. Chyba że losowo strzelał i trafił we mnie. Ale naprawdę tak było. What? Ach. To ostatni meczek, widzowie. Musicie zostawić siedem lajków, żeby był kolejny odcinek z dwoma deathmatchami. W sumie nie muszą być deathmatche. Napiszcie w komentarzu, co byście chcieli.
O kurde. No ja, ja go widziałem, tylko nie zdążyłem. Oni u nas się czają. Czajkują nas. No ja nie mogę. Słabo nam idzie, no. Oni się czają, tylko się respię, to od razu ginę. Widzicie? Widzowie, dajcie przynajmniej siedem lajków, bo naprawdę więcej nie miałem. Tylko dwóch nas jest? Co? Co to ma być? Ja nie zgadzam się. Nawet żadnego końca nie dostałem, no. Dobra, widzowie. Kończymy już odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zrobimy jeszcze jeden odcinek. Pamiętajcie, zostawcie te siedem przynajmniej lajków, to zrobimy kolejny film. Będę coraz lepiej grał, będę się starał coraz lepiej grać. Ech. Kamerkę przestawię. A i napiszcie też w komentarzu, jak na, jeśli będzie kolejny odcinek, w sumie ogólnie napiszcie, co byście chcieli, żebym nagrał, jaką grę z tego. Jaki rodzaj gry z, z Standoff dwa. Deathmatch, wyścig zbrojeń, yy, coś tam jeszcze było, ale nie pamiętam co. A i napiszcie też, czy sprzedać skiny za te oto o końsiki. Sprzedać czy nie? Powiedzcie mi, to z chęcią to zrobię, ale za to macie zostawić siedem lajków. Nara, czapa, hej!